Pogoda nam dzisiaj nie sprzyjała. Jesteśmy po raz 23 na sprzątaniu rezerwatów przyrody i terenów zielonych na terenie miasta Cieszyna. W sumie jest to sprzątanie już ponad 50., jeżeli chodzi o nasz powiat cieszyński. No, jest podziw dla szkół, że mimo tak niesprzyjającej pogody potrafili się zmobilizować i trzy grupy z szkół, jak już było wymieniane, z zespołu szkół numer 1 imieniem Szybińskiego, która to szkoła obok zespołu szkół ekonomiczno-gastronomicznych uczestniczy we wszystkich sprzątaniach od początku. Mamy dodatkowo jeszcze szkołę, dzisiaj szkołę podstawową numer 5. No, grupy liczyły dzisiaj po 15 osób z paniami opiekunkami. Cóż powiedzieć, nazbieraliśmy około 20 worków 100-litrowych, które zostaną zebrane przez Zakład Gospodarki Komunalnej, skąd mieliśmy worki i rękawice. Co poza tym, no, oby nam pogoda sprzyjała. Poprzednio robiliśmy to w innych miejscach. Dzisiaj wróciliśmy na stare śmieci, można powiedzieć, do kampingu Olza, kiedyś się nazywał, w tej chwili pod Czarnym Bocianem. Nowy właściciel jest. Myśmy tutaj zaczynali pierwsze sprzątania w 2007, 2008, 2009 roku. Potem przenosiliśmy się do lokalu Ogrodowa, potem na Przykopę, aż w końcu tutaj trafiliśmy i bardzo nam się tutaj podoba, że tu możemy zorganizować to zakończenie. Chciałbym jeszcze podziękować tutaj poza opiekunami, którzy tak fajnie opiekowali się dzisiaj grupami, panu Wiktorowi Naturskiemu z Nadleśnictwa. Współpracujemy od początku komisji. Każde jedno sprzątanie, na każdym jednym sprzątaniu robimy razem. Jest dzisiaj tutaj prezes również oddziału PTTK. Początkowo gościł zawsze tutaj pan Ryszard Mazur, no a dzisiaj pan Zbyszek Kuczała. Dziękujemy również właścicielce oczywiście obiektu tutaj pod Czarnym Bocianem. Zakończył się konkurs przyrodniczo-krajoznawczy, który prowadziliśmy wspólnie z Piotrkiem Steblem i z panem Wiktorem Naturskim. No, zwyciężyła Justyna Szpin z zespołu Szybińskiego, jednak Szybińskiego, tak. Na drugim miejscu była Nikola Bochucka właśnie z gastronomicznej szkoły i na trzecim miejscu Michał Skalski ze szkoły podstawowej numer 5. Pozwólcie tu ze mną wszyscy, tak?
Chwileczka, chwila uwagi, kochani. Chciałbym teraz przywitać grupy szkolne na zakończeniu dzisiejszego 23. sprzątania rezerwatów cieszyńskich i terenów zielonych. To już 23. sprzątanie w samym Cieszynie. Rozpoczynaliśmy w 2008 roku. Więc tak, witam na zakończeniu opiekunów i uczestników ze Szkoły Ekonomiczno-Gastronomicznej w Cieszynie. Brawo, klaszczemy. Zespołu Szkół numer 1 imienia Szybińskiego oraz Szkoły Podstawowej numer 5. Nie wiem jak pozostałe grupy, ale słuchajcie, warunki mieliśmy dzisiaj bardzo ciężkie, ale moja grupa, będą zdjęcia na Facebooku, na OX-ie, moja grupa uzbierała 11 worków 100-litrowych plus dwie opony. Wszystko to znajduje się w Parku Kasztanowym pod kasztanem, w jednym miejscu.
Dwie opony.
I dwie opony. Piotruś, tam, tyś nie dzwonił tam do tej pani.
Jakiej marki, przepraszam? Opony.
Teraz tak. Chciałbym tutaj przywitać, podziękować oczywiście opiekunom szkolnym, tutaj paniom, które były dzisiaj z grupami. A na miejscu ze mną tutaj jest, przybyli goście w imieniu tutaj prezesa oddziału PTTK pana Zbyszka Huczały, Nadleśnictwa Ustroń pana Wiktora Naturskiego, który zajmuje się konkretnie edukacją młodzieży na terenie nadleśnictwa. Witamy tutaj naszego fotoreportera z OX-u Mariusza Jaszczurowskiego. Kogo jeszcze? Kogo jeszcze? Chyba, o, witam swoich tutaj współpracowników z komisji, koleżankę Sabinę oraz Piotrusia, mojego zastępcę, przewodnika również PTTK, prezesa koła numer 2 PTTK w Skoczowie. O, tak. I teraz tak, kochani, chciałbym tutaj poprosić panie opiekunki wszystkie do mnie.
Ja nie...
Nie, nie, pani po kolei, po kolei.
Ty, bo ja nie znam, także żebym nie dał.
A.
Wywołać trzeba.
Dobrze wywoływać. Dyplom za udział w wiosennym sprzątaniu rezerwatu przyrody Zespół Szkół imienia Władysława Szybińskiego.
No dobrze, dobrze. No.
Wszystkiego dobrego i polecamy się na przyszłość, że tak powiem.
Proszę bardzo, plakat jeszcze powiesić. O, Mariuszu.
Mam nadzieję, że znowu się spotkamy za jakiś czas na
Tak jest.
Na pewno, bardzo dziękujemy, było nam bardzo miło.
sprzątaniu. Dyplom za udział w wiosennym sprzątaniu rezerwatu przyrody Zespół Szkół Ekonomiczno-Gastronomicznych. Gratuluję, wszystkiego dobrego. Również to samo, mam nadzieję, że się spotkamy. No, nie tylko na sprzątaniu, ale może...
Ja jeszcze Jeszcze chwila.
To jest taki rozgarniacz, że nie wiem, czy warto mówić.
Ciszej, ciszej.
Słuchajcie, jedna rzecz. Na pewno wpisuje się to w ogólne sprzątanie wiosenne wykonywane w Polsce. Pan nadleśniczy doskonale wie, że również w Ustroniu się to dzieje w innych miejscach za sprawą właśnie Jasia Machały i myślę, że to będzie kontynuowane. Jest to ważna rzecz, jak ważna, to widać po tej ilości worków, które żeście uzbierali. Także wydaje mi się, że tylko przyklasnąć i podziękować panu Jankowi i panu nadleśniczemu, że to zorganizowali, że dbają o nasze środowisko i o to, jak nasze góry czy nasze rezerwaty wyglądają. Oklaski dla Jasia Machały, naprawdę, jak jego zabraknie, to nie wiadomo, kto to będzie na naszym obszarze organizował. Jasiu, dziękujemy. Natomiast zapraszam wszystkich na następne tego typu akcje, ale również na nasze akcje młodzieżowe rajdy górskie, które organizujemy dwa razy do roku. W tym roku wiosenny rajd 13 maja na Trzy Kopce, we wrześniu rajd jesienny na Soszu. Zapraszam wszystkich.
Jeszcze parę słów tutaj od pana Wiktora Naturskiego z Nadleśnictwa Ustroń.
Bardzo serdecznie Wam dziękuję za tą robotę i za to poświęcenie. Ja nie wiem, co z Jankiem zrobić, żeby jeszcze ta pogoda mu sprzyjała bardziej, bo co jest sprzątanie, to wy tak dostajecie po prostu od tej pogody, to jest strasznie niesprawiedliwe, szczególnie że robicie naprawdę bardzo fajne rzeczy.
Mamy problem.
Wielkie dzięki, ja mam wielką nadzieję też, że z roku na rok tych śmieci będzie coraz mniej, no bo rany boskie, no mam nadzieję, że ci ludzie pomału trochę dojrzewają do tego, żeby inaczej podchodzić do przyrody. Bardzo wam dziękuję jeszcze raz. No i mam nadzieję, żeście się nie pochorowali przez to. Dzięki.